Styl boho jest stylem bardzo mi bliskim. Właściwie dom ten jest połączeniem kilku stylów. To nie jest wyłącznie styl boho, jest to również, są tu elementy stylu rustykalnego, też um, stylu prowansalskiego, elementy, są nawiązania do hinduizmu, do Dalekiego Wschodu. Bardzo dużo podróżowałam po świecie i inspirowałam się um, wnętrzami, które widziałam tak naprawdę w różnych miejscach, na Bali, w Indiach, w Chinach, w Japonii. Ostatnimi czasy byłam też w Ameryce Południowej, więc też pewne elementy tutaj dodałam, jeśli chodzi o dodatki z podróży. Szukałam takiego miejsca, który da mi azyl, ponieważ z wykształcenia jestem przedsiębiorcą, prowadzę firmę, zatrudniam dużo ludzi i praca w dzisiejszych czasach jest bardzo stresująca, kiedy się właśnie zarządza dużym kapitałem, rozwiązuje się różne problemy. I na pewnej drodze właśnie mojego rozwoju zaczęłam praktykować jogę i, i ta, ten taki styl właśnie boho, zen, ta naturalność są dla mnie swego rodzaju odskocznią i azylem od tego pędu codziennego życia, co sprawia, że tak naprawdę ten dom jest dla mnie takim miejscem odpoczynku ogromnego i, i pomimo tego, że jest mu daleko, można powiedzieć, od e, jakiejś nowoczesności, chociaż jest tutaj ta nowoczesność przeplatana, e, to idealnie odwzorowuje mój charakter i moją duszę. I to też potwierdzają znajomi, którzy mnie często odwiedzają, że po prostu to mieszkanie ma w sobie jakąś fajną energię i dobrze się tu czują. Tak, jest to przestrzeń, która sprzyja pracy. Mam gabinet, w którym właśnie teraz się znajdujemy. Zza okna tutaj widać rzekę Wilgę, widać las, ogród. Często podchodzą sarny czy kaczki, latają za oknem, co jest bardzo przyjemne podczas intensywnej pracy umysłowej. Po prostu zawiesić wzrok za okno, spojrzeć na zieleń um, i się zrelaksować, bo to też właśnie sprzyja kreatywnym pomysłom czy skupieniu się.
Powiem szczerze, że wiele tutaj rzeczy mnie nie zaskoczyło, bo po części przedstawiłam tutaj pani architekt moje pomysły, które, na których chciałam, żeby się wzorować, ale myślę, że była, był to kolor podłogi, <laughs> która jest dość ciemna i nie sądziłam, że ciemna podłoga może tak świetnie się komponować z pastelowymi kolorami, co tutaj faktycznie wygląda idealnie. Ten dom jest właśnie takim rajem pod kątem odpoczynku. Mam tu mnóstwo książek, które uwielbiam, bardzo wygodne kanapy, przepiękną sypialnię. No nic, tylko odpoczywać. <laughs> We wszystkich oczywiście nie brałam udziału. Na samym początku, po zakupie tego mieszkania w takim stanie surowym, spotkałam się z panią Krystyną Mikołajską, opowiedziałam jej o sobie, o swoich zainteresowaniach, o, o tym, jaki efekt mniej więcej bym chciała uzyskać. Przygotowałam też troszkę materiałów z różnych czasopism, z internetu, na których, czy książek, na których chciałam się wzorować, jeśli chodzi o efekt końcowy. Natomiast później już całą pracę tutaj wykonało studio i muszę powiedzieć szczerze, że przeszło najśmielsze moje oczekiwania i praktycznie nic poza tam jedną tapetą nie zmieniałam w tym projekcie. Myślę, że mm, cała energia, którą tworzą te wszystkie przedmioty, którą e, tworzą elementy doskonale dopracowane tutaj w projekcie, to wszystko sprawia, że to mieszkanie i jego energia jest bardzo przyjemne do przebywania i po prostu każdy mój gość, czy ja sama świetnie się w nim czuję. I to są, to jest coś takiego nienamacalnego, nie, niemierzalnego, co jest efektem właśnie tej tutaj doskonałej kompozycji. Jeśli chodzi o mój gust w kwestii kolorów, ewoluował on, dojrzewał on wraz ze mną i dawniej lubiłam bardziej takie wyraziste kolory, kontrastowe. W tym momencie najbardziej lubię kolory natury, związane z naturą, właśnie zielony kolor czy beże, kremy. Odkąd zamieszkałam w tym mieszkaniu, to również zmienił się troszkę mój gust, bo zobaczyłam, jak piękne są właśnie pastele i takie delikatne odcienie.